Spotkanie z Michałem Ogórkiem, dziennikarzem i felietonistą, poprowadziła dyrektor Biblioteki Miejskiej Iwona Podeszwa.
Pan Michał Ogórek jest dziennikarzem, jest felietonistą, jest absolwentem dziennikarstwa oraz nauk politycznych na Uniwersytecie Śląskim. Pracuje jako dziennikarz od wielu lat, początkowo w latach osiemdziesiątych związany z przeglądem technicznym, a od osiemdziesiątego dziewiątego roku nieprzerwanie jako felietonista Gazety Wyborczej. Przez jakiś czas związany z telewizją, z kanałami telewizyjnymi, między innymi Kino Polska, gdzie komentował nasz gość kroniki z czasów P R L u, a także był ekspertem w teleturnieju Milionerzy.
Licznie zgromadzona publiczność dowiedziała się sporo o pracy znanego publicysty Gazety Wyborczej, o cenzurze, o rozwoju satyry, a także o współpracy z profesorem Jerzym Bralczykiem.
Mnóstwo jest rzeczy, które e, powinny nas śmieszyć albo, ale raczej bulwersują niż śmieszą. To, to dla satyryka to nie jest za dobre. Również jest coś takiego, że chyba jest przesyt takich różnych, prawda, to spowodowane jest pewnie internetem i tak dalej, tych, te wszystkie wypowiedzi różne, które są natychmiast zamieniane w memy, prawda, ale te...
Nie wiadomo tak naprawdę, z czego się śmiać.
I ten wysyp jest tak ogromny, że nie jesteśmy w stanie tego opanować. A poza tym ta krótkotrwałość tego mnie strasznie to też nie, tak wkurza, no co tu dużo mówić, że coś ktoś tam, prawda, rzuci, memy się pojawiają przez parę godzin, po czym natychmiast się o tym zapomina, prawda, po, za, za tydzień już nikt nie wie, o co tam chodziło tak naprawdę. I to takie trochę tak się wydaje daremne, prawda, takie, takie nie, jakieś nie, do, do niczego nie prowadzące.
A poza tym, przyzna pan, ten humor chyba nie jest na najlepszym poziomie obecnie.
No raczej nie jest, chociaż bywają oczywiście bardzo zabawne różne rzeczy, ale no, no generalnie to niespecjalnie. A dwa, że to właśnie to wszystko jest takie, bo po co jest satyra, po co jest humor? No żeby coś z tego wyciągnąć, prawda, wyjąć, to znaczy, żeby rzeczywiście raz, żebyśmy się lepiej poczuli, jak sobie opowiemy różne żarty i wtedy nas to podbuduje, a dwa, żebyśmy się wszyscy jako społeczeństwo, czy jako obywatel, jako ogół nauczyli. No przecież to jak to, ja to mówię i, mów, i widzę, jakie to jest bezsensowne, bo niczego się nie uczymy. Nawet nikt nie ma <laughs> takiego zamiaru, żeby się czegoś nauczyć albo wyciągnąć jakieś wnioski. Więc takie, takie śmianie się dla śmiania jest oczywiście bezsensowne.
Ponadto dziennikarz opowiedział o swojej najnowszej książce sto lat, jak w ostatnim stuleciu czciliśmy przywódców, w której dokonał przeglądu polskich wodzów, począwszy od Józefa Piłsudskiego, aż po Lecha i Jarosława Kaczyńskich.
Jak zacząłem to pisać, dopiero zorientowałem się, jak strasznie w Polsce kult takiej jednostki panuje. Od, począwszy od marszałka Piłsudskiego, czego się dziś już nawet nie pamięta, sto lat wszystkich przywódców po kolei.
Czyli to sto lat, jak, jak czciliśmy
I właśnie jakie, jakie to formy przybierało, no zupełnie czasem nieprawdopodobne i jednocześnie jakie to wszystko jest podobne. Każdy chciał być jak ten Piłsudski, <laughs> każdy kolejny.
I e, czy to byli ci komunistyczni przywódcy, którzy potem no, też może niektóre osoby pamiętają, jak to wyglądało, prawda, za Bieruta czy coś. No nie, nie można, przywód, ogólnie powiem tak, w, przy, nie, w Polsce przywódcy nie można nie czcić. Nie wystarczy czcić. Nie można nie czcić. Już nieczczenie przywódcy jest właściwie zbrodnią. Oni się zmieniają, prawda, ciągle się zmieniają, ale ta zasada pozostaje.
A też sporo jest o języku, jakim się posługiwali przywódcy.
No naturalnie, bo teraz mówi się o tej mowie nienawiści. To, to było zawsze. To już niestety Piłsudski też ma tutaj swoje ogromne zasługi, powiem w cudzysłowie, bo, bo posługi, strasznie posługiwał się takim językiem, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, wykluczającym i tych, tych swoich przeciwników politycznych wdeptujących w ziemię, prawda? A ponieważ miał tak silną pozycję, no to wdepte, <laughs> wdeptywał ich niesłychanie skutecznie. I to się za każdym razem powtarzało. I ta cała mowa nienawiści, jak to dziś nazywamy, to nam towarzyszy od zawsze, bo trzeba, tym lepszy, tym bardziej się lepiej czuje się każdy przywódca, jak ma jak najgorsze tło, prawda? Tło musi być jak najgorsze. I o ohydzie przeciwników politycznych mówili wszyscy po kolei, oczywiście wyłącznie po to, żeby na tle tej ohydy przeciwników politycznych wyglądać lepiej.
Wprawdzie dziennikarz nie napisał felietonu o strajku nauczycieli, ale o nauczycielach i ich pracy można było przeczytać dużo wcześniej.
Czym się różni współczesna szkoła od tej szkoły, którą ja pamiętam? Właściwie tylko jedną rzeczą. Otóż pa-, na, pamiętam, że jak ja chodziłem do szkoły, to myśmy się potwornie tych nauczycieli bali. To znaczy, nie, tak jak nie, nie, w ogóle nie wiedzieliśmy, na przykład z matematyki prawie nic nie umieliśmy, a już z chemii tej wspomnianej i tak dalej, nie, byliśmy głąbami zupełnie nieprawdopodobnymi, ale przynajmniej odnosiliśmy się do tych nauczycieli, z, ale z, z nieprawdopodobnym w ogóle szacunkiem, a wręcz strachem. Miałem koleżanki, które mdlały przy tablicy, przy odpowiedzi. To było tego rodzaju przeżycie. Tak, ogromny. W, w klasie podczas lekcji matematyki muchę było słychać, bo nikt nie się nie ruszał, bo nikt nie chciał zwrócić na, <laughs> na siebie uwagi, prawda, że po prostu nie ma nas. I kiedy poszedłem do syna na wywiadówkę po wielu latach, e, okazało się, że oni tak samo, albo nawet jeszcze mniej zna-, wiedzą z tej matematyki i z tej chemii, ale w ogóle się nie bolą tych nauczycieli.
Dyskutują, pyskują.
Ale mało, no, mają pretensje wieczne. Jeżeli czegoś nie umieją, to mają pretensje <laughs> do nauczycieli.
Do nauczyciela, że nie, nie potrafi ich nauczyć.
Tak jest. I to było dla mnie naprawdę zaskoczenie, że taka zmiana, prawda, to jest rewolucja w szkole, dlatego że myśmy jednak mieli zupełnie inne podejście. Winę widzieliśmy w sobie. To jednak bardzo dużo zmienia, prawda? Na ży-, na ży-, mówię o życiu dalszym, po-, potem już dorosłym. A oni mają tylko wiecznie pretensje. Oni uważają, że im się należy, należy im się to, <laughs> że, żeby powinni coś umieć, a nie umieją. No i to jest po prostu wina czyjaś.
I to, to był taki punkt wyjścia tego felietonu właśnie, jak strasznie jednak pozycja nauczyciela podupadła w tej chwili, prawda, że nawet uczniowie, no to, to na pewno nie był dobry model, żebyśmy się ich tak śmiertelnie bali, no bo to umówmy się, że to też nie była za dobra, za dobry układ, ale na pewno lepszy niż taki, że jak ci uczniowie mają ich za nic, prawda, że w ogóle uważasz sobie nic z nich nie robią.
Publicysta Michał Ogórek ujął słuchaczy dystansem do siebie i nietuzinkowym humorem. Każdy zainteresowany miał możliwość rozmowy z satyrykiem i otrzymania autografu. Spotkanie zostało sfinansowane ze środków Fundacji P Z U. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.